Cześć, z tej strony ujea, witam wszystkich serdecznie. Pierwszy dzień świąt. Niestety temat troszkę mało przyjemny, co, co martwi, ale ten temat wraca jak bumerang i cóż, możemy się starać coś z nim zrobić, albo po prostu będziemy traktowani jako, ktoś kiedyś użył takich mało sympatycznych słów, jako drugi sort. I jesteśmy niestety nasz, nasz serwer takim drugim sortem. Mianowicie o co chodzi, pokazuję i objaśniam. Takich rzeczy jest cała masa, ale tutaj pierwsza z brzegu. Teraz są weekendowe oferty specjalne wesołych świąt. I jedziemy. piętnaście procent zniżki na wszystkie okręty premium ósmego tieru. Fajnie. piętnaście procent zniżki w kredytach na wszystkie okręty standardowe poziomów osiem dziesięć. pięćdziesiąt procent zniżki na wyposażenie i zniżki na konta. Wszystko wygląda naprawdę nieźle. Yy, robi wrażenie. A teraz przejdźmy sobie na serwer amerykański. Amerykański? Amerykański. Tak mi się wydaje, że to jest amerykański. I teraz mamy tak. Zniżki. pięćdziesiąt procent na tiery dwa pięć, trzydzieści procent na tiery sześć siedem, osiemdziesiąt procent na e, kamuflaże, e, na kredyty, dublony, discount on camo, no czyli na kamuflaże typów. Tutaj e, są jakieś misyjki. Kolejne, dające takie cuda. Ryba w czapce rządzi. I teraz kolejne rzeczy. Proszę nie regulować radioodbiorników. Zaczynamy. Zniżka, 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 zniżka. Nie zapętliłem się. Zniżka, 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 zniżka. Obniżka, obniżka, żeby było troszkę inaczej. Obniżka, obniżka. Promocja, promocja. Promocja, promocja. Promocja, promocja. Promocja, promocja. Dalej nie regulujcie radioodbiorników. Promocja, promocja. Promocja, promocja. I tutaj jeszcze jakieś cudo. No to porównajmy to. Jadę sobie, jadę. Jadę, jadę, jadę. Może gdzieś dojadę. Jadę, jadę, jadę. Dalej jadę. I dalej jadę. I dalej jadę. Dojechałem. A to może tutaj. Jest jeszcze misyjka. Jadę, jadę, jadę. Jadę, jadę, jadę. Już jestem. Uuu. Dobry skrót. Ten skrót nazywa się serwer europejski. <laughs> No, wiecie, to jest jeden przykład. Jest cała masa misji tam, że dostajemy, dostajemy Kamuflaże na przykład, które się u nas kupuje za, za gruby hajs, tam się dostaje za wypełnianie misji, tego typu rzeczy. Często też serwery tutaj amerykańskie czy, czy, czy rosyjskie mają masę okrętów za darmo, my musimy za nie płacić, ewentualnie dostaniemy na nie jakąś zniżkę czy coś takiego. No nie da się ukryć, że jesteśmy traktowani tak e, najgorzej, mówiąc krótko, ze wszystkich serwerów, e, nie wiedzieć czemu. Czy my jesteśmy jacyś, nie wiem, jesteśmy złymi klientami, mało pieniędzy zostawiamy. Nie wiem, czemu to jest tak zrobione, a nie inaczej. Wiem, że może to się nie podobać wszystkim tym, którzy korzystają z serwera europejskiego i nie da, nie, nie da się ukryć, że powinno im się to nie podobać, bo albo traktujemy wszystkich, już nie mówię, że tak samo, no to wiadomo, każda firma ma swoją politykę, może traktować ludzi, którzy grają w ich grę, jak im się żywnie podoba. Tyle, że powiem tak, niektóre manewry mogą być opłakane w skutkach, mówiąc krótko, bo mm, ludzie to taki dziwny gatunek, który jak się wkurzy, to się robi problem. <laughs> A w końcu się dotrze pod ścianę i yy, po prostu masę graczy powie nie. Masę graczy yy, albo zmieni serwer, bo są i tacy, i będzie korzystać po prostu z dobrodziejstw innych serwerów, albo powie, że się nie godzi na coś takiego i na przykład nie da zarobić, co jest tylko i wyłącznie stratą dla firmy. A i tak tutaj sprzedają tego tak dużo, że jak ktoś grę polubi i da mu się troszkę posmakować tych premek, to to tylko będzie dla mnie czysty zysk dla większości osób, bo umówmy się, że graczy należy podzielić na takich, którzy nigdy nie dadzą zarobić z różnych powodów, czy to nie mają pieniędzy, czy, czy z zasady, że on, on nie, on będzie grał za darmo, bo może i, i, i nawet grosza nie da, bo nie. I na takich, którzy może dadzą zarobić, ich jest bardzo dużo, tacy, którzy spotkają na przykład na swojej drodze jakiś okręt wymarzony i, i bardzo no, no na przykład lubią historię tego okrętu, no i będą chcieli go mieć, tak, takich okazjonalnych, że po prostu będą, będą wtedy, kiedy będą zadowoleni albo dostaną to, co chcą, to dadzą zarobić, i takich, którzy będą kupować bardzo często, bo po prostu im się gra podoba, ale i ich można stracić takimi właśnie, a nie innymi akcjami. No i cóż, dla mnie to jest Niepoważna polityka. Nie wiem, czy, czy ona się sprawdza, bo musielibyśmy mieć dostęp do, do wszystkich danych tej firmy. A wiadomo, że nigdy go nie będziemy mieć. A nawet jeśli jakieś będą udostępnione, to nie muszą być prawdziwe. I, i nie wiem, czemu by miały być udostępnione. Może gdzieś tam jakimś akcjonariuszom się mogą chwalić, ale to i tak będą pewnie takie ogólne statystyki. Może gdzieś są. Ale wątpię, żeby cały serwer europejski, na którym przecież grają Anglicy, Niemcy, Włosi, Francuzi, no, no wszystkie kraje tutaj są obecne, Polacy również, przecież również dostają od nas, to, to jest wiele milionów zapewne, to są takie kwoty wielomilionowe, więc wiecie, no tak zniechęcać do siebie taką ilość klientów, którzy, to się liczy na pewno w kilkudziesięciach, kilku, kilkadziesiąt milionów miesięcznie, takie kwoty podejrzewam, jeśli nie lepsze, przepływają, licząc w złotówkach, w euro to pewnie inaczej wygląda. No, trochę, trochę nie fair, tak mi się przynajmniej wydaje, no. Mi się to osobiście nie podoba, nigdy mi się nie, potra- nie podobało traktowanie kogoś lepiej, a kogoś gorzej, no bo z, z jakiej racji, nie, no, ale wiecie, jest jak jest i teraz pytanie, co możemy, na, co możemy z tym zrobić. Ja mogę z tym zrobić coś takiego na przykład, że wszyscy, którym się to nie podoba, piszą w komentarzu: nie podoba mi się polityka Wargamingu względem serwera E U. Można to oczywiście napisać swoimi e, słowami. Taki komentarz. Filmik można pokazać innym, innym graczom, tylko żeby napisali również swój komentarz. Jeśli takich komentarzy zbierze się kilkaset albo ponad tysiąc, ja ten film pokażę pracownikom Wargamingu. Oni pokażą to wyżej. Jeśli liczby będą konkretne, no to ktoś tam wyżej postawiony może się zastanowić, czy nie przykręcają troszkę za bardzo do naszego serwera tutaj śruby i może chociażby na odczepnego, tak powiem brzydko, dać im troszkę więcej, żeby siedzieli cicho <laughs> i nie marudzili. Różne podejścia są, nie wiemy, jakie tutaj wygląda. Może ktoś to potraktuje absolutnie poważnie i skończy się takie nierówne traktowanie e, wszystkich graczy na tym, tamtym, siamtym serwerze. Tylko, tylko powstanie jakaś wspólna polityka dla wszystkich serwerów albo, albo no coś przynajmniej jakieś no, rozbieżności będą na tyle małe, że nikt nie będzie tam się w ogóle tym zajmować. No, tego bym sobie i wam życzył. Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz dla tych, którzy jeszcze, jeszcze chcą bardziej tutaj dać znać o sobie, to moi drodzy, no istnieje coś takiego również, na, na, na każdej stronie jest coś takiego jak pomoc techniczna. Można sobie wejść w Wargaming Support, tikety i stworzyć po prostu. Jest World of Warships, pomoc dotycząca gry, misje i wydarzenia specjalne. I piszemy, nie podoba mi się polityka Wargamingu względem serwera europejskiego. Dziękuję, wysłać. Takich ticketów dostaną kilkaset, no to też będą musieli troszkę poodpowiadać, przekazać to być może właśnie wyżej, że no jest spory bunt na serwerze europejskim. Dostaliśmy kilkaset ticketów, że się ludziom nie podoba nasza polityka. No i osoby zajmujące się tutaj P R-em, marketingiem mogą się nad tym pochylić i stwierdzić, że może, mogą być tego negatywne konsekwencje finansowe. A jak wiadomo, nic tak nie boli jak strzał po kieszeni i no każdy woli tego unikać. Poza tym, po co robić też negatywny taki P R? To zawsze szkodzi każdej grze i, i wątpię, żeby Wargaming również chciał, żeby tutaj łatka do niego przylgnęła takiej firmy, która ma graczy, mówiąc brzydko, gdzieś, bo i po co? No, o graczy trzeba, trzeba walczyć, trzeba się starać i trzeba im dogadzać, bo dzięki graczom gra się kręci. Jak się kręci, jest hajs, jak jest hajs, jest co do garnka włożyć. I to jest równanie bardzo proste, bardzo logiczne, ale jak wiadomo, ludzie lubią kombinować i potem przekombinowują i potem inni ludzie się denerwują <laughs> i dlatego powstał ten filmik, bo już jest wiele osób zdenerwowanych, zupełnie niepotrzebne, bo jak już mówiłem, życzyłem wszystkich, wszystkim spokojnych i wesołych świąt, a tutaj ani spokoju, <laughs> ani za bardzo śmiechu nie ma. Dlatego cóż, masa youtuberów tutaj swoje oburzenie wyraża, zajmujących się oczywiście World of Warships. Bardziej to są youtuberzy zagraniczni, anglo lub nie, anglojęzyczni albo niemieckojęzyczni. Widziałem tutaj chyba trzech czy czterech. Za dużo ich nie oglądam, ale, ale zwracam uwagę na coś takiego. Poza tym również tutaj z naszej społeczności zostałem poproszony o, o pomoc w tej sprawie, więc pomagam. Tak jak mówię, na tyle na ile mogę, bo nie uważam siebie tutaj za jakąś osobę, która może nagle wstrząsnąć taką firmą jak Wargaming u podstaw. Zwyczajnie wydaje mi się, że w Polsce nie ma takiego youtubera. Jakby był ktoś, kto ma milion, załóżmy, osób, którego ogląda, no to z jego zdaniem by się wtedy mocno liczyli, bo to już no, milion subów, to umówmy się, że to ma moc oddziaływania. I jakby on kazał napisać tikety i by im się serwery zapchały, to, to by zrozumieli aluzję i przesłanie. No my jak wszyscy tutaj nawet, no chociaż nie, no jakby, jakby wysłało kilka tysięcy osób ode mnie, to też myślę, żeby aluzję zrozumieli dosyć, dosyć konkretnie, ale wątpię, żeby się tutaj wszystkim chciało pisać i I nie oglądają mnie też wszyscy, którzy grają w World of Warships, ale również w inne gry albo z przyzwyczajenia, <laughs> co, co, co bardzo mnie cieszy. Więc moi drodzy, no taka akcja, taka akcja. To nie jest prawda, że ja nie krytykuję gier, ani nie mówię, że mi się coś nie podoba, jak niektórzy mi zarzucają, dla mnie to bzdura. Po prostu staram się za dużo nie marudzić, a marudzę wtedy, kiedy uważam, że trzeba, bo dzieje się źle i po co ma się dziać źle. To tyle. Każdy, kto chce, wie co robić. Komentarz wrzucić, pokazać znajomym, którzy grają, którym się to nie podoba. Niech też wrzucą komentarz. Tu nie chodzi o to, żebym ja dostał jakieś nowe suby, inne rzeczy, bo, bo nie zależy mi na tym. <laughs> Każdy może unsubować mnie kiedy chce i zasubować kiedy chce. Tu chodzi o to, żeby protest był widoczny. Czym będzie bardziej widoczny, tym większa szansa, że coś zdziałamy. Czym będzie mniej widoczny, tym większa szansa, że nic się w tej kwestii nie zmieni. To jest wszystko bardzo proste, bardzo logiczne. No i cóż, to tyle. Co miałem, to powiedziałem. Reszta jak zawsze w rękach graczy. Ja jestem tylko jednym malutkim, nic nieznaczącym trybikiem, to wy jesteście całą maszyną napędzającą te wszystkie tutaj kołowrotki, <laughs> więc jak chcecie, żeby coś tam w kołowrotkach zazgrzytało i, i żeby przyszedł majster i sprawdził, co się zepsuło, no to trzeba działać. To tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, hej!